O, jejku, jest tak ciepło dzisiaj. Okej, cześć, witajcie w nowym filmie. W sumie nie wiem, czy w ogóle ktoś obejrzy ten film, bo jest to tak odległe od tego, co zazwyczaj robię na moim kanale, ale stwierdziłam, że chciałabym się z Wami podzielić moimi właśnie jakby takimi spostrzeżeniami może na ten temat. No i mam nadzieję też, że może kogoś to po prostu zainspiruje, żeby też zatroszczyć się o swoje zdrowie nie tylko fizyczne, ale i właśnie również psychiczne. Także jeżeli jesteście zainteresowani mną mówiącą o swojej terapii, to <laughs> zapraszam Was do oglądania. Tak więc zacznijmy od początku. Ja, no już nie wchodząc może w szczegóły i tak dalej, no ale wiadomo, że gdzieś tam przez COVID, przez siedzenie w domu i no i też jakby wcześniej jakieś tam nieudane związki, nie wiem, dzieciństwo i tak dalej, i tak dalej. No miałam swojego rodzaju jakieś tam różne małe i większe depresje, jakieś tam, wiecie, ataki paniki i tak dalej, i tak dalej. No i jak robiłam sobie tą, wiecie, taką listę rzeczy, które chciałabym zrobić w 2021, to właśnie na pierwszym czy tam na drugim miejscu było pójście na terapię. No i powiem Wam, że bardzo chciałam zawsze to zrobić, ale właśnie nigdy miałam wrażenie, że nie miałam na to jakichś tam finansów, czy po prostu czasu, czy no po prostu jakoś tak, wiecie, zawsze z tym zwlekałam i mówiłam sobie, kiedyś to zrobię. No tak więc przyszedł styczeń 2021, no i zobaczyłam u jednej z polskich influencerek, że ona właśnie poleca taki ośrodek terapii w Warszawie. No i ja tam się z tym ośrodkiem skontaktowałam, no i tam, wiecie, trochę to trwało, wiadomo, no i tak zaczęłam tą swoją pierwszą terapię. Bardzo się jakby cieszyłam, ja byłam wręcz podekscytowana, że ja będę miała terapię i że w końcu może, wiecie, zrozumiem to wszystko i może po prostu będę szczęśliwsza po prostu, no bo jakby nie był to jakiś cudownie kolorowy moment w moim życiu. No i zaczęłam tą terapię, powiem Wam, i tak po pierwszej czułam się tak słabo, po drugiej, no czułam się jeszcze słabiej i tak zaczęłam się zastanawiać, czy ta terapia jest w ogóle dla mnie, czy to jest coś, co ja powinnam, wiecie, no robić, no bo średnio komfortowo się na tej terapii po prostu czuję. Oczywiście tą terapię miałam online, natomiast mimo wszystko ona mnie bardzo, bardzo stresowała i miałam wrażenie, że właśnie ta pani średnio mnie rozumie, że czułam się trochę taka oceniana i po prostu miałam wrażenie, że to nie jest to, czego ja oczekiwałam.
No i miałam tam, wiecie, takie średnie na końcu jakieś takie tam sytuacje, że wiecie, ona mi tam miała coś wysłać na maila, nie wysłała, potem wysłała źle, tak więc ja do niej napisałam, a ona odpisała mi, napisała mi, że hej, że ten e-mail chyba nie jest do mnie zaadresowany, że to chyba nie jest to, co ona miała mi wysłać. A ona właśnie odesłała mi taki dosyć właśnie niemiły e-mail, że jakby nie powinnam się z nią kontaktować poza terapią i tak dalej, więc ja poczułam się już taka, okej, że na pewno już nie chcę z tą panią współpracować, bo po prostu się do niej zraziłam i też w ogóle zraziłam się wtedy do całej terapii. I byłam już taka, wiecie, trochę podłamana i tak nie wiedziałam, czy w ogóle powinnam to kontynuować, nie wiedziałam gdzie i jak i szukać tej nowej osoby i taka byłam już trochę zrezygnowana. No i na szczęście moja przyjaciółka, która właśnie studiowała psychologię, powiedziała mi, że są różne nurty terapii, o czym oczywiście ja nie miałam wcześniej pojęcia, bo królową researchu to ja powiem Wam, że szczerze nie jestem. Tak więc oczywiście, że nie zrobiłam poprawnego researchu na temat terapii tak samo. No i ona mi właśnie wytłumaczyła, że ten nurt, w którym ja byłam i w którym była ta pani, to był nurt tak zwany poznawczo-behawioralny, który uważam, że jest super, natomiast nie był on po prostu dla mnie. To było dla mnie za takie, wiecie, takie trochę zimne podejście do problemu, jakby ja nie tego do końca od tej terapii oczekiwałam, no i też jakby, no po prostu jestem inną osobą i nie dla każdego wszystkie te nurty są stworzone, dlatego też jest ich kilka. No i ona właśnie powiedziała mi, że ma tam dla mnie kilka takich propozycji właśnie osób, które byłyby dla mnie lepsze, no bo to jest moja przyjaciółka, więc ona oczywiście mnie zna. Tak więc skierowała mnie właśnie do jednej takiej pani terapeutki, która swoją drogą była jej wykładowczynią, jak ona studiowała. I powiem Wam, że po 5 minutach tej nowej terapii ja już czułam, że to jest totalnie moja osoba, że wiecie, jak się ogląda horoskopy i oni tam zawsze mówią, że o, na przykład te karty z Tobą nie rezonują, to ja miałam wrażenie, że po prostu ta terapeutka tak totalnie ze mną rezonuje, że po prostu gdzieś te gwiazdy, wiecie, te horoskopy i tak dalej, tam się po prostu idealnie ułożyły. I właśnie jest to osoba, przy której ja się naprawdę bardzo dobrze i komfortowo czuję. Nie czuję się oceniana, czuję, że mogę wszystko powiedzieć i po prostu ta terapia jest taka dokładnie jak ja chciałam. Jest to osoba taka ciepła, taka właśnie, która dużo rozumie i z którą też mogę porozmawiać na inne tematy. Na przykład ona, wiecie, poleca mi czasami jakieś książki albo podcasty i czasami sobie też o tym rozmawiamy. Wchodzimy sobie właśnie na jakieś tematy feminizmu, czy tam równouprawnienia i tak dalej. Więc jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie. No i powiem Wam, że tą terapię z tą panią, którą mam teraz, która jest po prostu cudowna i właśnie poza tym, że Prowadzi ze mną, wiecie, takie jakieś tam powroty do przeszłości, jakieś tam, wiecie, no wiecie, tam opowiada mi o różnych traumach i tak dalej, i tak dalej. Już nie chcę wchodzić w takie, wiecie, tematy. To poza tym ona właśnie uczy i zachęca mnie do medytacji, do jogi i do takich rzeczy, więc jest to dla mnie takie idealne połączenie właśnie terapeuty, trochę z takim kimś takim, wiecie, spiritualnym, że tak powiem. Tak więc jest to dla mnie po prostu świetne. No i tak jak mówiłam, terapię z tą terapeutką mam już od 3 miesięcy i po prostu w moim życiu zmieniło się tak dużo, że to jest po prostu, no to jest nie do opisania. Jakby to nie jest też tak, że o, teraz już, wiecie, wyszłam ze wszystkich tamtych, wiecie, jak to się mówi, anxiety, z tej niepewności, czy tam z depresji i tak dalej, no bo oczywiście, że nie, taki proces trwa długo i no i też to nie jest tak, że wiecie, na pstryknięcie palca już nagle będę cudownie szczęśliwa i wszystko będzie super. Natomiast jest dużo, dużo lepiej. I mam wrażenie, że z każdą terapią rozumiem siebie bardziej i to jest chyba najważniejsze, że jakby ja rozumiem teraz już, co się ze mną dzieje i czemu coś się wcześniej na przykład ze mną działo i dlaczego to się stało i skąd na przykład bierze się ta moja reakcja na na przykład dany problem. I jest to właśnie spowodowane tym, że po prostu o tym dużo rozmawiamy, wiecie, wracamy do dzieciństwa, do przyszłości, przerabiamy wszystkie te trudne momenty, traumy i tak dalej, i tak dalej. Dzięki czemu oczywiście nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe, tak wiecie, na godzinę się wyłączyć i wracać do jakichś takich ciężkich wspomnień, ale jest to naprawdę bardzo pomocne. No i powiem Wam, że takim pierwszym, powiedziałabym, osiągnięciem jest to, że nauczyłam się stawiać granice. Wcześniej miałam z tym duży problem i to jest właśnie jedna z tych rzeczy, dlaczego właśnie chciałam iść na terapię, bo w pewnym momencie już po prostu ja zrobiłam się tak bardzo dostępna, ale no to też wynikało gdzieś tam, wiecie, z jakiegoś tam może poczucia niepewności i tak dalej, że po prostu nie umiałam powiedzieć nie. I zgadzałam się na wszystko prawie, o co mnie zapytano, czy o co mnie poproszono, mimo że do końca na przykład nie miałam na to ochoty, właśnie ze strachu przed tym, że wiecie, że komuś będzie przykro, jak powiem mu nie, <laughs> na przykład. No i no wiadomo, to wszystko gdzieś tam wynika, wiecie, z dawna, dawna, z dzieciństwa i tak dalej, i tak dalej, gdzieś tam te podłoże są. No i na początku stawianie tych granic było dla mnie okropnie ciężkie. Dla osób, którym mówiłam nie, no było to dość dziwne, no bo dlaczego nagle mówię nie, a wcześniej mówiłam tak. Dla mnie było to ogromnie stresujące, no bo wiecie, ja wiedziałam, że robię komuś może przykrość. Oczywiście, że teraz już na to tak nie patrzę i mówienie, że na przykład się czegoś nie zrobi, czy na coś tam się nie ma czasu, czy ochoty, jest po prostu okej. Natomiast na początku właśnie miałam wrażenie, że Wiecie, że może kogoś zranić, czy że komuś będzie przykro, jak na przykład czegoś z nim nie zrobię. Natomiast teraz już w tym momencie, po tych 3 miesiącach takiego dosyć intensywnego <laughs> treningu asertywności, patrzę na to zupełnie inaczej. Patrzę na to teraz tak, że dopóki ja nie będę się czuła dobrze ze sobą i ja nie będę, wiecie, jakby szczęśliwa, no to też nie za bardzo mogę dać to szczęście innym. I tutaj mowa o zarówno związkach romantycznych, jak i o po prostu jakimś tam koleżeństwie i tak dalej, i tak dalej. Tak więc pracujemy nad tym, no i pracujemy też nad innymi rzeczami, które są już takie prywatne i jakby wiecie, no jeżeli macie jakieś pytania, no to je zadajcie, ja na nie odpowiem, jestem jak otwarta książka i tak dalej, no ale tak sama, wiecie, nie czuję się tak komfortowo z takimi rzeczami. No ale ogólnie zdecydowanie właśnie czuję się lepiej. Czuję, że nawet w momentach, kiedy jest gdzieś tam, nie wiem, gorzej, że czuję się, no nie wiem, jakaś tam, wiecie, smutna, czy tam coś, no to zdaję sobie sprawę dlaczego, skąd to uczucie pochodzi. No i też mam jakby takie, jakby to powiedzieć, narzędzia, <laughs> które właśnie pomagają mi w walce z takim uczuciem. Narzędzia mówię oczywiście, wiecie, tak. Nie jest to też zawsze tak, że ja to robię, no bo wciąż jeszcze jestem na początku tej terapii i no nie, no wiecie, no po prostu nie doszłam jeszcze do tego jakby takiego momentu totalnej akceptacji siebie, swojego tam, wiecie, charakteru i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest zdecydowanie lepiej. Nauczyłam się też, że właśnie poświęcanie czasu samej sobie to nie jest, wiecie, coś takiego lukratywnego, to nie jest luksus, tylko to jest coś, co każdy z nas powinien dla siebie robić, no bo to my jesteśmy najważniejszymi osobami dla siebie i to my powinniśmy dbać o to, żebyśmy my byli szczęśliwi. Tak więc, kiedy przed terapią na przykład czułam się źle, nie robiąc nic przez cały dzień, czy na przykład, wiecie, jechałam na wakacje i już tam myślałam, że o Jezu, że już to powinnam wrócić, że to powinnam zrobić, że to, że i tak dalej, i tak dalej. Teraz już staram się tak nie mieć. Staram się myśleć o tym, że właśnie to jest po prostu czas dla mnie, że ja robię coś sama dla siebie, dzięki czemu później, jeżeli będę robić nawet jakieś zadanie czy jakąś pracę, będę też po prostu bardziej wydajna i bardziej kreatywna i tak dalej, i tak dalej, no bo będę czuła się po prostu lepiej. <laughs> Nie wiem, czy to ma sens, ale też właśnie moja terapeutka poleciła mi taką książkę Czuła przewodniczka Natalii de Barbaro i jest to książka po prostu genialna. Możecie sobie też obejrzeć wywiad z tą panią u Magdy Małek. No cudo, powiem Wam, że naprawdę ta książka wiele, wiele zmieniła w moim podejściu samej do siebie. No i też uświadomiła mi, jak wiele Moich zachowań jest właśnie ukształtowane tym, w jaki sposób ja dorastałam, w jaki sposób w sumie my wszyscy dorastaliśmy właśnie w tym takim świecie patriarchatu, wiecie, w tym świecie takim, gdzie dziewczynki zawsze musiały być grzeczne, ładne, mieć porządek w pokoju i tak dalej, i tak dalej. No i teraz jakby dużo bardziej to po prostu rozumiem. Te takie już, można powiedzieć, wręcz takie naleciałości <laughs> w moim charakterze, które właśnie są z tamtych lat, które gdzieś tam zostały mi wpojone, te wszystkie dziwne wartości, staram się właśnie niwelować. Staram się po prostu gdzieś tam z nimi walczyć, czy je niwelować, czy po prostu jakby je olewać czasami, takie poczucie, nie? Dobra, też trochę się rozgadałam, tak już w sumie nie na temat, ale jeżeli chcecie, to obczajcie sobie tę książkę. Tak samo jak książkę Kasi Nosowskiej, Powrót z Bambuko, to też bardzo, no dobrze mi ta książka zrobiła, nie powiem, że nie. No dobra, już się trochę w sumie pocę, bo już jest tak gorąco, wiecie. Dzisiaj jest 30 stopni, tak więc już po nagraniu tych wszystkich filmów mam zamiar właśnie wybrać się na spacer. No i z takich rzeczy, które właśnie dzięki terapii też zrobiłam dla siebie, to to, że lecę do Portugalii za tydzień i tak jak wcześniej czułabym się z tym źle, tak teraz czuję, że jest mi to po prostu potrzebne, że ja tego potrzebuję, potrzebuję kontaktu z naturą, potrzebuję właśnie wyjechania, spojrzenia na moje życie z perspektywy, nabrania właśnie takiej, wiecie, siły, energii i też kreatywności, żeby dalej gdzieś tam, wiecie, no, żyć sobie <laughs> i żeby to było właśnie wszystko w szczęściu. No i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Nie wiem, czy ten film, mam wrażenie, że ten film był strasznie chaotyczny. W sumie chyba pewnie był, <laughs> ale dajcie mi znać, czy chcielibyście więcej takich filmów, czy chcielibyście właśnie więcej takich filmów, nie wiem jak to powiedzieć, takich, czy chcielibyście w ogóle więcej takich filmów o nie tylko o terapii, ale jakimś, nie wiem, o zdrowiu psychicznym, o feminizmie i tak dalej, i tak dalej, bo to są takie rzeczy, którymi ja teraz naprawdę dosyć mocno się interesuję. Ale może nie, może w sumie nie obejrzę tego filmu, no ciężko mi powiedzieć, bo wiem, że jest to zupełnie coś innego niż robię zazwyczaj. No ale napiszcie na dole, co myślicie i czy macie jakieś pytania. Ja na wszystkie, tak jak powiedziałam, jestem otwartą książką, tak więc mogę odpowiadać na wszystkie pytania. No i no co, jeżeli Wam się podobało, no to wiecie, łapki w górę, subskrypcje i tak dalej. No i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!